Wyobraź sobie, że idziesz w jakieś miejsce, firma jest nowa, ludzie są nowi, nie masz pojęcia, jak się zachować, jakie panują zasady i fajnie by było mieć taką instrukcję. Dobra, z tym gościem warto rozmawiać, na tamtego trzeba uważać, mieć takiego swojego prywatnego mentora. To właśnie ta książka idealnie się do tego nadaje, a jest to książka Pierwsze dziewięćdziesiąt dni. Tytuł jest trochę mylący, bo tutaj autor opisuje, w jaki sposób przez pierwsze trzy miesiące można i warto wdrażać się w nowe środowisko. Wchodzisz na przykład do nowej firmy, jesteś zrekrutowany, przychodzisz do nowego pracodawcy, czy do nowych ludzi, do nowego zespołu. Michael Watkins opisuje krok po kroku, co warto robić, jak poznawać ludzi, gdzie warto patrzeć, kto tutaj sprawuje władzę, jak rozpoznawać przeciwników. W domyśle jest to książka dla liderów, ale nie tylko. Każdy, kto chce się płynnie poruszać po środowisku biznesowym, kto chce sprawnie iść przez swoją karierę i dobrze trzymać z ludźmi, nawiązywać dobre kontakty, uważam, że powinien przeczytać tą książkę. W jednym z rozdziałów autor opisuje, jak rozpoznawać sieci wpływu, kto z kim trzyma, gdzie jest zlokalizowana władza, do kogo warto się dołączyć. Ja to opisuję też w e-booku, który możesz za darmo ściągnąć, na górze jest link, a przeczytam Ci mały fragmencik fajny właśnie z tego rozdziału. Decydenci wysokiego szczebla w dużym stopniu kierują się podpowiedziami zaufanych osób, dlatego Twoim następnym krokiem powinno być stworzenie mapy sieci wpływu i dowiedzenie się, kto ma wpływ na kogo w sprawach, które są dla Ciebie ważne. Fajnie on tutaj pokazuje też, jak rozrysować sobie, jaka jest struktura firmy. Polecam Ci bardzo Michaela Watkinsa. Jeżeli zależy Ci na karierze, to to jest jedna z książek, którą powinieneś przeczytać. Trzymaj się, cześć.